Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam was w moim kąciku zainteresowań. Kurde. Kąciku, względem którego udaje mi się chyba pomału wypracować jakąś spójną koncepcję, to znaczy mieszanka śmietnika z kapliczką. <laughs> Haha. Podano do stołu, kurde. W dzisiejszym odcinku, w odpowiedzi na wasze prośby w komentarzach, chciałbym zająć się czymś innym niż komputery, a będzie to podłej jakości gramofon marki Watson. Już dawno temu przytargałem ten gramofon z wiaty. Mogliście go widzieć w kilku filmach, służył jako obrotowy stół. No i po opowiedzeniu o nim kilku słów, kilku, bo więcej raczej powiedzieć się nie da, będę chciał uczynić z niego stół obrotowy właśnie, ale najpierw ogłoszenia parafialne. Jest godzina 22:04. Zaprawdę powiadam wam, sąsiedzi zaraz będą dzwonić na 911. Ogólnie rzecz biorąc, to lubię rośliny, natomiast wydaje mi się, że nie jest to do końca odwzajemnione, ponieważ tej pseudopalmie się po prostu zdechło. Być może dlatego, że paliła mniej więcej tyle samo co ja. Trzeba by więc się już jej pozbyć. Trafiła do mnie ostatnio kolejna wiadomość z ludkiem z rezystora i LEDa. Dzieło należy do Gmaxa i wygląda naprawdę nieźle. Może by zrobić konkurs na takiego ludka. Z najważniejszymi wiadomościami zapraszam właśnie na maila. Mam tam najlepszą właśnie organizację. Pisanie wiadomości na chomiku jest całkowicie nieskuteczne. Skrzynki facebookowej szczerze mówiąc też unikam. Z kolei pyr kartofel zachowuje się już zupełnie dziwnie, bo odrastają mu gałęzie, które potem usychają. W ogóle już mam trochę dość tego kartofla, bo ni w oko, ni w doniczkę z nim. Myślę, że posadzę po prostu świeżego. Czas więc na wykopki. Pyr kartofel wypuścił sporo korzeni, nie pojawiły się jednak jeszcze żadne bulwy. Wczesna faza rozwoju. O tutaj zaczął wypuszczać kolejną gałązkę. A może by tak dać mu jeszcze jedną szansę? Musiałbym mu zrobić jakiś stelaż chyba, czy coś. Czytałem w internecie na temat hodowania ziemniaków w domu i ludzie mówią, żeby zrobić tak, że jak ziemniak wypuści gałązkę, to wkopać go na 15 cm pod ziemię, wtedy będzie miał więcej korzeni i więcej pyrów z tego urośnie. Potem jak kolejna część będzie 15 cm nad ziemią, to znowu ją podsypać. No dobra, po krótkim zastanowieniu pyr kartofel dostał jednak drugą szansę. <laughs> Myślę, że śmiało można mu tutaj dla towarzystwa dupnąć jeszcze cebulę.
Dosyć tej zabawy. Czasami piszecie mi, że na kanale zachodzą zmiany, filmy stają się grzeczne i ocenzurowane. Już to chyba kiedyś tłumaczyłem, ale zmiany są na ogół nieuniknione. W filmach obok rozrywki płynącej z oglądania, jak rzucam gratami oraz kurwami, podpalam coś i zachowuję się jak debil, staram się zawrzeć jakąś treść, przekazać coś, czego sam się dowiedziałem. Spokojnie, jestem tym samym debilem, który czerpie swoją wiedzę z komentarzy, maili i wiadomości. Wciąż pyłem w milionowym mieście, gościem, co nastawiał gratów w kącie i robi śmieszne filmiki. Pomimo zmian w soczystości kurew, to się nie zmienia. Czasem jednak czuję się na przykład zmęczony, albo zaabsorbowany tematem, albo mam akurat taki nastrój, że zwyczajnie nie chce mi się bluzgać. Poza tym zdarza mi się czuć żenadę, kiedy włączam starsze filmy i słyszę własne wiązanki. Jak już kiedyś mówiłem, chyba dorastam. Oczywiście wciąż lubię zarzucić soczystą kurwą, ale też nie będę się zmuszał, kiedy nie mam na to ochoty, bo wyjdzie jeszcze gorzej. Jeśli martwicie się natomiast, że wprowadzam cenzurę, żeby więcej zarobić, będąc bardziej family friendly, no to nie w tę mańkę. Spójrzcie, bluzgi i odwalanie pojebanych rzeczy na filmach nie wpływa na to, ile zarabiam na YouTube. Okazuje się, że nawet grube wiązanki nie łapią się pod żółtego dolara. Hajsu oczywiście potrzebuję jak każdy człowiek. Na YouTube razem ze współpracami, donatami, wspieraniem i reklamami, po odjęciu różnych prowizji oczywiście, zarabiam poniżej, a czasem dobijam do minimalnej krajowej. Potem od tego wszystkiego muszę ujebać sobie jeszcze 23% na podatki oczywiście. Ale jestem zadowolony z hajsu na YouTube. Są to już stabilne dochody. A więc wracając. Zmiany na kanale wynikają ze zmian w mojej osobowości i w moim podejściu. Nie żeby więcej zarabiać. Żeby zarabiać więcej, mógłbym szybkim lewomlaskiem włączyć reklamy niemożliwe do pominięcia oraz reklamy w trakcie trwania filmu. Graty od was to też są rzeczy, o które jestem bogatszy. Lubię je dostawać, lubię się też nimi dzielić, w myśl zasady, że przecież nie przeżrę tego wszystkiego. Współprace barterowe z chińskimi markami czy inne reklamy też są dla mnie fajne. Nowy tablecik przecież nie śmierdzi, hajsik za reklamę też nie. Ważne dla mnie jest natomiast, żeby stawiać sprawę jasno i nie okłamywać przy okazji widzów, po to, żeby coś zarobić albo dostać. Ale muszę przyznać, że zawsze cieszę się, jak proponują mi coś w zamian za film czy fragment sponsorowany. Rozumiem też ludzi, którzy nudzą się na moich filmach. Po prostu nie da się przypasować każdemu. Dlatego nie straszcie mnie zdjęciem suba, proszę. Nie mówię, że to olewam. Szkoda, że ktoś sobie idzie, no ale nie róbmy sobie jaj z pogrzebu. Priorytety i to, co jest dla mnie ważne. Najważniejsze dla mnie w YouTube jest, że dzięki temu, że robię filmiki, otaczają mnie wspaniali ludzie. Jedni grają na gitarze, inni wiedzą w chuj o systemach operacyjnych, kolejni o elektronice, każdy ma coś ciekawego do powiedzenia, znalezienie pomocy w kwestii czegokolwiek, czy chociażby kompana do gierek jest banalne, a komentarze pod moimi filmami oraz wszelkie wiadomości, które od was dostaję, to w zasadzie festiwal ciekawych rzeczy, humoru, poprawiania bzdur, które gadam i nowych pomysłów. Lubię też to, że mam dostęp do pewnej części youtuberów oraz to, że każdego dnia mam coś ciekawego do zrobienia. Czy to ustawienie bota na Discord, czy rozkminienie kolejnego grata, czy cokolwiek innego. Zwyczajnie się nie nudzę. Lubię to, co robię. Najważniejsza jest dla mnie społeczność i możliwości kreatywne, które daje mi robienie śmiesznych filmików na YouTube. Powiedział każdy youtuber. No ale tak, to kontakt z ludźmi sprawia, że jestem szczęśliwy, chociaż czasem i od tego muszę odpocząć, wtedy znikam na tydzień z Discorda na przykład.
Albo na miesiąc z YouTube'a.
Na niektórych streamach naprawdę konkretnie mnie donatujecie. Staram się oczywiście rozsądnie dysponować tym hajsem. Oczywiście zdarzy się ostry kebab, po którym potem sram pół dnia. Taka ciekawostka, nazywam to zemstą papryczek. Ostatnio kupiłem po taniości iPhone'a 7 Plus, czy jakoś tak, z uszkodzonym audio i Touch ID, jako kamerkę do streamów i nagrań z góry kącika zainteresowań. Kolejne kilka dyszek poszło na aplikację do obsługi tej kamery, ale nie żałuję, jakość jest naprawdę dobra. Kupiłem nową baterię do aparatu, żeby nie musieć przerywać nagrywania jak padnie.
Dwie mini klawiaturki, bo są świetną pomocą przy nagrywaniu filmów, niestety szybko padają.
Zapłaciłem rachunki, wysłałem trochę paczek, trochę przeżarłem, a dalej nie pamiętam. Bardzo wam za to dziękuję.
Warto byłoby jeszcze tego dziada przesadzić i zwolnić wreszcie miskę pani saperowej. Aha. Hoter jest dobry na wszystko. I termoglut też. A dobra tam kurwa i tak rozpierdol, i tak rozpierdol. Kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Ale syf. <laughs> Dobra jest, jak ziemia trochę klapnie, to dosypię.
Niedługo powinny pojawić się też nowe pocztówki, tym razem mam nadzieję na lepszym papierze i z lepszymi kolorami. Jeśli jeszcze nie ma was na naszym Discordzie, to zapraszam, link w opisie. Ostatnio wprowadzamy tam trochę zmian, między innymi panują luźniejsze zasady dotyczące cenzury. Ogólnie użytkownicy wciąż powinni trzymać poziom, nie są z tego zwolnieni, jednak jak się komuś wymsknie jakaś kurwa, to boty nie wyciszają użytkownika od razu. Szczegóły na odpowiednich kanałach serwera. Dziękuję użytkownikom za tworzenie wartościowej społeczności. Podziękowania również dla administracji naszego Discorda. Dziękuję, że dbacie o ten serwer. Dobra, tyle. Dziękuję za uwagę i że tworzycie wartościową społeczność wokół tego kanału. Tworzycie własne ciekawe kanały, dzielicie się wiedzą, jesteście pomocni dla mnie i dla innych na przykład na Discordzie. Za hajs i graty też szczerze dziękuję. W opisie oraz na końcu filmu znajduje się lista wspierających. Od następnego filmu będę tam również umieszczał niki osób obdarowujących mnie sprzętem.
Próbowałem to opierdzielić na OLX-ie, ale niestety nie miało za bardzo wzięcia. I dzisiaj oprócz tego, że chciałbym zajrzeć do środka, to chciałbym go również przerobić na taki obrotowy stół. Co prawda jeden taki już sobie ostatnio zbudowałem, ale gramofon chyba będzie lepiej wyglądał po prostu. Pewnego razu przytargałem z wiaty również dwa winyle, jeden niemiecki drugi radziecki. Oba te winyle zawierają nagrania produkowane z uszami w dupie. Radziecki ze względu na jakość dźwięku, a niemiecki ze względu na jakość utworów. Strasznie piszczy mi ten obrotowy stół, ponieważ działa na niskiej częstotliwości PWM-u. Co do samego gramofonu, to niestety nagrzebałem w prędkości obrotowej. Płyta rosyjska nosi tytuł Melodia, natomiast niemiecka Platzkoncert! Na radzieckiej mamy kilka smaczków, tak jak napisy Ministerstwo Kultury SSSR, Siesojuznaja, firma Gramplastinok, Melodia, Leningradzki Zawod. Prędkość 33. No proszę, znalazły się również napisy w innych językach. Rok produkcji 87. Z kolei Platzkoncert jest mniej ciekawy. Wyprodukowała go prawdopodobnie firma Katel. Mamy tutaj oznaczenie strony, oznaczenie czegoś, nie wiem czego, prędkość obrotową 33 1/3 oraz listę utworów i oznaczenie strony.
Platzkoncert!
W zasadzie to w tej sytuacji zabawnie mieszkać w Szczecinie. Jakbym tym rzucił porządnie, to może do Berlina by doleciało. Do niemieckiej płyty dołączono również flak w postaci okładki. Natomiast do samego gramofonu mam jeszcze takie... Pokażę, o co chodzi. Tu się kładzie i dopiero płytę na to, żeby była wyżej. Oraz pokrywę. W ogóle jakie przaśne te obrazki na tej okładce.
Aus der TV und Radio Werbung!
<laughs> Jeszcze jeden szczegół zwrócił moją uwagę na tej okładce. Co to jest? Dlaczego i po co to zostało tutaj wstawione? Wiecie co? Przetłumaczyłbym te napisy, ale boję się uszczerbku na psychice. Nawet Google nie chce tego przetłumaczyć. <laughs>
20 Sundig gute Volkslieder. Resel, lass mi ein.
20 grzesznie dobrych piosenek ludowych. Rasl, wpuść mnie. W sumie się nie dziwię, że ktoś to wyjebał do wiaty. <laughs> Kurwa z wyrole. Gdyby przełożyć zawartość tej płyty na jakąś polską kulturę ludową, to byłoby coś w stylu oj dana, oj dana, wyjebała, śmietana i tak dalej. Kurde, znam sporo ludzi, którzy śpiewali w zespołach ludowych. Powiem wam tak, to co tam śpiewali, to było totalne gówno. Za to pojechaliśmy kiedyś z wycieczką na koncert zespołu pieśni i tańca Politechniki Warszawskiej chyba. Tak mi się wydaje, mogę mylić. I tam to wyglądało naprawdę dobrze i smacznie. Znacznie różniło się od tego, co śpiewali, jak wyglądali, jak tańczyli nasi
Lokalni, nasze lokalne zespoły ludowe. Oczywiście, że w tej wycieczce chodziło tylko i wyłącznie o chlanie wody w autobusie i pieprzenie o głupotach. <laughs> Krótko mówiąc, koncert ten był bardzo smaczny i mi się nawet podobał. <clears throat> No siemaneczko, witam kilka dni później. Właśnie miałem zacząć nagrywać trochę innym sposobem niż zwykle, jednak Windows nie daje za wygraną. Pamiętajcie, żeby napierdalając sprzętem po stole, zabierać stamtąd telefony. Kropelka jest jak termoglut, dobra na wszystko. Ogólnie rzecz biorąc, względem tego gramofonu to kilka rzeczy przemyślałem. Po pierwsze, przepraszam, jeśli ten film będzie nudny i zjebany z powodu tego gramofonu, a po drugie, jeśli nie uda mi się zachować funkcji gramofonu właśnie, to też nic się nie stanie, ponieważ jak część z was mówi, jest to bardziej szlifierka do płyt niż faktycznie odtwarzacz. O, ujebało się coś. Nie, tylko wyskoczyło. Jeśli o same gramofony chodzi, to mam jeszcze dwa. Jeden w naprawdę strasznym stanie, wyciągnięty praktycznie z błota. Drugi też w kiepskim stanie, ale do odratowania. I już taki lepszej trochę jakości, niemiecki, wiecie. Zacznijmy może od wyposażenia. Wiadomo, talerz, bardzo lekkie i raczej kiepsko wyważone ramię, bez żadnej automatyki, jak można się domyślić. Nie występuje w nim nawet czujnik włączający talerz, kiedy ramię znajduje się nad płytą, ani wyłączający go, kiedy ścieżka płyty dobiegnie końca. Po zakończonym odtwarzaniu ramię można zabezpieczyć takim kawałkiem plastiku. Z doświadczenia wiem, że kilka wstrząsów odblokowuje to ramię, ale mniejsza. Wyżej znajduje się przełącznik prędkości obrotowej talerza 33, 45 i 78. Obudowa wykonana jest ze sklejki przypominającej dyktę urwaną ze starego mebla kuchennego. Frontu w dolnym prawym rogu znajduje się logo Watson, a na samym środku znajduje się pokrętło służące do włączania oraz regulacji głośności. Powyżej diodka sygnalizująca pracę. Z lewej znajduje się głośnik, podobnie jak z prawej. Z tyłu naklejka z oznaczeniem modelu, jest to PH 5000. No ma ten gramofon pecha, że trafił akurat na mnie. To się zgadza. Ej, sorry, przepraszam, jest tutaj jednak autostop. Przypomniało mi się teraz, dlaczego nie działa, ponieważ przy pierwszym otworzeniu tego gramofonu, czegokolwiek bym nie dotknął, zaczęło się po prostu rozpierdalać i wydaje mi się, że na sztywno skręciłem kabelki po prostu, bo się skądś urwały. Stąd autostop nie działa, no ale zwracam honor, jest taka funkcja. Dalej jest wyjście sygnału audio dla prawego i lewego głośnika, żeby podłączyć całe to ustrojstwo do zewnętrznego wzmacniacza. Po odkręceniu kilku śrub, co już zrobiłem wcześniej, można dostać się do środka.
Musicie przyznać, że elektroniki nie ma tutaj za dużo. W tym miejscu znajduje się małe 9 albo 12-woltowe trawko. Z przodu wspomniany potencjometr z włącznikiem. Znalazł się tutaj również bezpiecznik na 12 V i płytka, do której dolutowana jest dioda LED. Po bokach są głośniki o nieznanej mocy. Przyjrzałem się i zobaczyłem, że głośniki są 4-ohmowe i 3-watowe. W całej obudowie narozlewano jakiegoś kleju, termogluta i podobnych. Nie, to jest chyba do drewna jakiś. Pod ramieniem znajduje się wspomniana krańcówka autostopu i ogólnie do górnej klapy przykręcona jest płytka sterująca wszystkim. Za wzmacnianie i korekcję sygnału RIAA odpowiada taki mały układ z przylutowanym radiatorem, więc nawet nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc nie obchodzi mnie to za szczególnie. Kabelek wyłącznika autostopu. Nie wiem też szczerze mówiąc, w jaki sposób jest wykonana regulacja prędkości. W każdym razie tymi trzema potencjometrami można tą prędkość w ograniczonym zakresie doregulować. No i na koniec mały, grzebany już przeze mnie silniczek, który napędza cały talerz. A robi to za pomocą gumowego paska nałożonego z jednej strony na silnik, a z drugiej strony na talerz. Talerz też nie posiada żadnego łożyska, jest tutaj trochę smaru i to na ogół mu wystarcza do tego, żeby się obracać. Mógłby być trochę cięższy, wtedy lepiej stabilizowałby obroty. Denerwuje mnie też, że się strasznie gibie w lewo i w prawo, co przy nierównomiernym ułożeniu przedmiotu może powodować, że będzie się obcierał. Po krótkim przemyśleniu sprawy postanowiłem powyciągać stąd wszystkie śmieci. Potencjometr sobie zostawię, fajny nawet taki z włącznikiem. Głośniki jako pierdziawki do jakichś tam pomniejszych projektów na Arduino też mogą być. A propos tego, że mówiłem, że co nie dotkniesz, to się rozwala, włącznik od autostopu, no dosłownie tylko dotknąłem i się cały rozwalił. Jednakże zostawię ten włącznik w obudowie, podobnie jak wyjścia na zewnętrzne głośniki, żeby nie było tutaj po prostu dziur. Jedynie trochę sklepać by się to przydało. Dobra, jest, nie wypadnie. Trawko też zostawiam, z niego będę wszystko zasilał. Do wyprostowania napięcia przyda się mostek. Użyję tutaj takiego wyciągniętego z ładowarki akumulatorów żelowych, którą kilka lat temu kupiłem za 70 zł. Do tej pory nie mogę przeboleć tego zakupu. W każdym razie tutaj powinien się sprawdzić. No dobra, sprawdźmy, czy jebnie. Właściwie to nic się nie dzieje. I dlaczego? Mamy zasilanie. Po wyprostowaniu wychodzi prawie 16 V. Przy okazji LEDa z mostka zamieniłem na ten frontowy. Do sterowania prędkością obrotową użyję układu wyciągniętego ze szlifierki do paznokci, którą też jakiś czas temu przytargałem z wiaty. Jedyne co zrobię, to usunę stąd złącze zasilania i włącznik. Zrezygnowałem jednak z tego mostka Gretza, ponieważ okazało się, że ten układ ma własny. Wylutowałem złącze
Oraz włącznik i przełącznik, po czym miejsca po nich zalutowałem w taki sposób, żeby było to permanentnie włączone i miało wybrany jeden z kierunków. Z frontu zamontowałem oryginalną gałę. W mechanizmie talerza niczego nie zmieniałem. Jak to działa? No kurde, działa. Ma to rozwiązanie natomiast swoje problemy, ponieważ przy niskich obrotach nawet pusty talerz ma problemy z utrzymaniem stabilnych obrotów. Kolejny problem jest taki, że z talerza wystaje ta... Co wystaje? Dzyndzel wystaje. Ma on tutaj miejsce na zapinkę, tak żeby talerz nie wypadał. Gdybym to uciął, nie mógłbym tej zapinki zastosować. No i tak, obroty da się regulować bez problemu. Przydałby się tutaj potencjometr wieloobrotowy, ale tu wszystko jest na odpierdol, więc już niech tak będzie. No i co myślicie o tym? Ja myślę, że od razu mogłem to po prostu wyrzucić do śmietnika. Chociaż ma to pewien potencjał. Myślę, że do prezentowania telefonów i niezbyt ciężkich rzeczy jak najbardziej nada się takie ustrojstwo. Coś bym jeszcze zrobił, żeby nie musieć tylko tej pokrywki używać. Nie no, niezłe. W zasadzie to cięższe rzeczy też się jakoś na tym kręcą. Ale żeby to zrobić naprawdę dobrze, trzeba by mierzyć obroty i PWM-em dostosowywać je na bieżąco. No, z cięższymi rzeczami to już tak średnio. Na dodatek prędkość jest za duża, żeby to fajnie wyglądało. Jest kłopot z ustawieniem niższych prędkości. No dobra, sorry za nudny i durny film. Pomysł z tym gramofonem był jednak do dupy. W następnym tygodniu coś lepszego. Mówił dla was Saper. Pozdrawiam. Cześć.
Nała.